Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Marta i dzisiaj mam z Aronem trening skokowy. I trzymajcie kciuki, żeby było dobrze, ponieważ to będzie mój ostatni trening skokowy przed zawodami w Dżonkowie, które są za 2 dni. Dzisiaj też za dużo nie poskaczemy, bo nie chcemy męczyć Arona, ale musimy poprawić moje błędy, które robiłam na ostatnim treningu, bo ostatnio była po prostu masakra. Ja byłam załamana po tym treningu i miałam kryzys jeździecki. Dalej mam ten kryzys jeździecki, więc trzymajcie kciuki, żebym się poprawiła i żebym nie robiła takich dziwnych rzeczy jak ostatnio, bo to jest jakiś dramat. I dzisiaj jestem w ogóle strasznie zmęczona, ponieważ do 7 rano grałam w Uno na telefonie. Tak, jestem dziwna. Ale grałam w Uno na telefonie do 7 rano i wstałam o 10, bo miałam dentystę jeszcze. Więc spałam 3 godziny i nawet mi się nie chce siadać na konia. Jestem tak zmęczona, że masakra. No ale trudno, trzeba konia pojeździć przed tymi zawodami, żeby było dobrze i trzymajcie kciuki po prostu. Idę do stajni szykować Arona. Dzień dobry. Halo. Aron. Dzień dobry. Aron jest już w boksie, ponieważ Sonet miał trening przed Aronem, właśnie teraz ma. I Nicole, czyli właścicielka Soneta, zdjęła już Arona, żeby nie stał sam na padoku bez niego, bo na pewno tęskniłby za nim, więc poszedł sobie do boksu. I ja go teraz będę szykowała na trening. Jeszcze Wam pokażę, co dzisiaj mu ubieram. Czyli dzisiaj żółty komplet, żółty czaprak w kolorze sunflower. Kantarek do czyszczenia również mu ubieram żółciutki, ochraniaczki brokatowe żółciutkie. I jeszcze biorę, uwaga, nauszniki. Aron, co ty na to dzisiaj, na żółto? Może być, tak? Podoba ci się? No, więc idziemy się czyścić, koniu. W ogóle dzisiaj coś czuję, że na tym treningu się totalnie ugotuję, bo rano jak szłam do pracy, było w miarę chłodno, więc założyłam bluzę i nie wzięłam sobie nic na przebranie i mam tą bluzę cały czas, a teraz już jest gorąco i już w ogóle stojąc mi jest ciepło, a to dopiero jak będę jeździć, to ja po prostu, no, zagotuję się na tym treningu, będzie ciężko. Ale proszę mnie dzisiaj nie zmęczyć, bo dzisiaj mi jest ciężko przez to, że jest mi gorąco i przez to, że jestem zmęczona, więc bądź dla mnie dobrym koniem. Tak, Aron? Aron w sumie ma taką minę, jakby jemu się również nie chciało dzisiaj nic, więc mam nadzieję, że nie będzie miał zbyt dużo <laughs> energii i będzie dzisiaj taki spokojniutki, tak jak teraz stoi. Boże, Aron, ty przecież zaraz zaśniesz. Zmęczony koń. Właśnie czyszczę Arona i jak na złość jakiś koń musiał go obedrzeć jakimś kopytem czy czymś tutaj na pleckach, w miejscu, gdzie jest siodło, ale na szczęście nie jest na tyle mocne, żebym nie mogła położyć na to tutaj nic, więc mogę go osiodłać, bo jest takie delikatne, tylko zdarta skórka. Jeszcze to zaraz czymś posmaruję, no ale dlaczego konie go tak strasznie biją? Aron, dlaczego ty sobie na to w ogóle pozwalasz? Powinieneś im się postawić i pokazać, że jesteś twardziel i nie można tobą tak pomiatać, a ty oczywiście musisz się dawać tym koniom. Siodłamy się zaraz. Jezu, ty zaraz zaśniesz, serio. Spanko, tak? Spanko cię bierze.
Biedny, zmęczony, a jeszcze będzie musiał skakać. Posmarowałam Aaronowi to miejsce tym balsamem na rany z Efola i nałożyłam strasznie grubą warstwę, żeby przypadkiem siodło go nie podrażniło, jak będzie tam leżało. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale wydaje mi się, że to nie jest nic takiego, no bo to jest naprawdę lekko zdarta skórka, więc nawet tam nie ma krwi ani nic, tylko sierści brak. Także chyba nic mu nie będzie. Zobaczymy zresztą po tym, jak zdejmę siodło. Jeśli to się pogorszy, to na pewno nie pojedziemy na żadne zawody ani nic, ale myślę, że nie mam się czym martwić. Psikam dzisiaj Aaronowi grzywę tą odżywką z Magic Brusha i nie wiem, na początku jak jej używałam, to wydawała mi się spoko, a teraz im dłużej jej używam, tym bardziej widzę, że ona nic nie daje i po prostu psikam jej jak najwięcej i tako <laughs> po prostu sobie, bo chcę ją zużyć, bo zajmuje mi dużo miejsca w mojej skrzynce i jest mi w ogóle niepotrzebna, bo nic nie daje. Ale no nie może się zmarnować, więc psikam Aaronowi grzywę teraz miał na potęgę, żeby ją wypsikać. Ale serio. Ja nie wiem, ona pachnie jak płyn do płukania prania. I ten zapach mi się strasznie podoba. Ale poza tym, że ładnie pachnie, to ja nie widzę tutaj żadnej różnicy w grzywie po psikaniu tą odżywką. Jeśli robię coś nie tak, no to mi możecie powiedzieć. Tak jak mówiłam, że Equus mi się nie sprawdził, Equus Care. I okazało się, że po prostu trzeba było odczekać chwilę po nałożeniu tej odżywki. A tutaj nie wiem, wydaje mi się, że robię wszystko tak jak trzeba, a ta grzywa wygląda nadal mocno, mocno średnio. Aaron już ubrany w swój piękny, żółty komplecik. Zaraz idziemy trenować, ale patrzcie jeszcze, jak on pięknie tutaj stoi, jak modelka. Aaron, idziemy skakać. Chodź. No chodź, ale masz brudny kinol. Nie wyczyściłam ci chrapek. Stępujemy sobie właśnie z Aaronem i musiałam zmienić wędzidło na wielokrążek, ponieważ moja pani trener uznała, że skoro na zawodach będę jechała na wielokrążku, to na tym treningu przed zawodami też lepiej, żebym miała ubrany wielokrążek, więc Aaron dzisiaj cierpi.
Go troszkę ustawić na tych wodzach, zamknij rączki.
O, wraca moja kamerzysta akurat.
<clears throat> No mając taki brzuch, to też by mi się nie chciało ruszać. <laughs> Ale ona normalnie dobiera co ją widzę, to ona coraz grubsza.
Ale ja też mi się nie chce, a nie mam takiego brzucha.
A troszkę niżej, Marta, go ustaw. Jedź po całym placu, nie na kole, bo to starszy koń. Nie cały czas na kółeczkach. Złap kontakcik trochę, ustaw go troszkę, żeby on się troszkę zebrał. Niżej szyja.
O, Helena na słoneczko wyszła. Do widzenia. Do widzenia. O tak, jeszcze troszkę. A, troszkę, żeby on się zaokrąglił. A na początku troszkę mu się tam to nie będzie podobało. Dobra, zrobimy na chwilę przerwę. Zróbcie przerwę w tym. A, o tak. Jak najniżej. Jak chce, to niech sobie tą szyję niżej niż kłąb. O tak.
A ręce mam trzymać niżej, jak on wchodzi niżej?
Nie, rączki wszystko jest ok. Poza tym, że nie masz rękawiczek, nie? To jest nieprofesjonalnie. A, o tak, tak jak teraz ma kłusować. Dobrze. Tak kłusuj. Jak jeszcze niżej opuści szyję, to brzuch podniesie do góry, a nie, że grzbiet ma taki okrągły. Nie w tą stronę, co trzeba. A, rączki przy sobie. Nie rób tak o, taka się... Tylko pięte rączki, paluszkami się tam, o, mięciutko prowadź.
No właśnie, to jest mój największy ten problem.
Tak, i parę razy przejście do stój. Znaczy zatrzymaj. On już jest tak wyćwiczony, że on wie doskonale. A jeszcze raz, rusz kłusem, lepiej go przygotuj do tego zatrzymania. Tak jakby jadąc do zatrzymania, cały czas utrzymuj ten rytm. Nie myśl o zatrzymaniu, tylko myśl, że cały czas koń idzie. A miękko, wąsko kierownica, zatrzymuj, zatrzymuj. Pr, pr, pr. O, prawą nóżką dotknij go leciutko. Do przodu, nie do tyłu, on ma do przodu ruszyć. O, tak. Dobra, pochwal go, jeszcze raz go zatrzymaj. Tak jakbyś napędzała do zatrzymania. Ale coś, jakiś zapach chyba koń jest wypsikany jakąś lawendą czy czymś.
Aaron prędzej.
A. I znowu pomyśl sobie ładnie, patrz do przodu i go znowu zatrzymaj. Ho, ho, pr, pr, o, do siadu bardziej. A lekko prawą nogą, bo on ciągle zadek. O, no, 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 ta, ale on nie ma się ruszać, ty, kroczek ma zrobić. A i rusz znowu kusikiem i zagalopujesz.
A mogę na drugą stronę ruszyć?
Może. Dwie strony. Długa nóżka, bo ci ciężarki takie przypnę tam.
Dobra.
A trzymaj łydka konia, nie kolanami się nie zaciskaj. O, Bartłomieje. Pamiętasz, taki był, bajka taka była, Bartolomino? Nie, Bartolomeo?
Nie, ja nie znaję.
Jak, znasz na pewno. Na 100%. A co to za grubas?
No to jest czempion, nie?
Jezu, czym wy te konie tuczycie, takie grubasy tu macie? Tylko siwy nic do jedzenia nie dostaje.
Jak żebra na wierzchu, taka budowa.
Troszkę lepszy galop, Marta, troszkę aktywniej. I teraz spróbuj go troszeczkę obniżyć sobie. Pobaw się troszeczkę tym wędzidełkiem. Lewa wodza zbiera, prawa pokazuje. O, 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 o! A prawa kierunek nadaje. Lekko prawy nadgarstek w bok. Lewa jest zbierająca. Tak. Dobrze. I zrób przejście do stępa. Gitara. I chwila stępa. I zaczniemy sobie skakać, żeby go za dużo też...
Ale dzisiaj chyba będziemy tak mało co, nie?
Mogę ją walnąć?
No bo jak on skakało przedwczoraj...
Ale słuchaj, jeszcze nic nie zaczęliśmy robić, a ty już ten...
No ja dzisiaj nie mam siły.
Jęczysz.
Ja spałam, ale ja spałam 3 godziny, to już...
Ty nigdy nie masz siły. Red Bulla se, a to moja wina? Albo konia?
Już piłam Monstera.
No. Dobra. Nie trzeba było dużo skakać, tylko porządnie.
Dobra.
Troszkę lepszy galop. Jeszcze troszkę. Trzymaj połączenie delikatne i galopuj. I galopuj, i galopuj, i galopuj. A, dobrze, no widzisz, o to mi chodziło, żebyś w okser nie wjechała. Pochwal go i ładne zrobisz przejście. No pasuje to zdjęcie akurat temu grubasowi. Dobrze. Dobre przejście, to teraz sobie zagalopujesz z prawej ręki i pojedziesz tą bramkę tam na Bartka, nie?
Dobra. Dzień dobry.
Dobry. Tylko wcześniej, żeby był dobry rytm galopu, nie? Żebyś nie jechała tak. Patrz do przodu, bo tu stoją drągi, także możesz się zdziwić. Tak, prosty koń. O, dobrze wyjechany zakręt. Dobry, tak, nóżka, dobre lądowanie, popraw nogę.
Jednak blisko.
O tak, na koło Marta, podkładaj go do kupy. Dobrze, o i teraz przejście ładne. A, do stępa, pochwal go. To teraz pojedziemy mały parkur. Tak, żeby go za dużo nie męczyć, dobra? Ja mu podniosę tylko wyżej od razu, żeby raz przejechać parkur i damy mu luz.
Jestem za. Ja wracam do spania.
Zrób to porządnie.
Co?
Zrób to porządnie.
Nie.
Ale po raz pierwszy wyjechałaś zakręt w
Bo po ostatnim treningu trochę się ten...
No, także gitara.
Obsrałam ostatnim treningiem.
Patrz na okser i galopuj. Cały czas galop, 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 galop.
Co się stało?
Nie pasowało. Czekasz.
Co ja zrobiłam?
No, ja ci mówię, że teraz zależy od ciebie. Ty masz wędzidło i ty myślisz, że on cię pociągnie.
No i nie ciągnę.
No, a to ty musisz domierzyć odległość.
A ty tak siedzisz, lepszy rytm galopu, ok?
Ja już jestem pobudzona z powrotem. Adrenalinka wskoczyła.
Marta, musisz lepszy rytm galopu i to, co ci mówiłam przed chwilą, że on musi mieć tempo. Galopujemy. Cały czas galop. 5, 4, 3, 2. No! Teraz dobrze. I teraz se go ogarniaj. Uwaga, będzie ta stacjonarka tutaj. A teraz połączenie precyzyjnie, na środek. Ale cały czas galopujesz.
Co potem?
O tak. Dobrze. Zmiana nóżki. Tak. Teraz sobie skróć wodzę, zrób sobie półsiad, bo masz dużo prostej.
Uwaga, rób woda.
Nie rób, nie rób szereg.
Jaki szereg? Tamten. Ja kojarzyłam rów z wodą.
Nie, najpierw szereg, potem po szeregu rób. Teraz go ogarnij, nie leć, żeby galopował energicznie, ale nie z tobą pędził. Kontakt, tak. Teraz będzie szereg, uważaj, ten co jedzie.
Nie widzę ciągle.
Przybliż się do siodełka, nisko ręka, nisko ręka. Wiedziałam, że ją wycyka, bo ruszył z nią. Patrz, na spokojnie, nie dostawaj ciśnienia. Musisz się przybliżyć do siodła, nie puszczaj kontaktu. Nie? Do końca. Ty przychodzisz do przeszkody, a nie przeszkoda do ciebie. Usiądź. Złap kontakt. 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 Uff. Dobry. Rób. Kontakt. Nie daj mu tak lecieć tu. Teraz kontakt. O, dobrze. I teraz go na siebie, bo masz dwie stacjonaty, to spokojnie. Na siebie. O tak, tylko on rusza.
Powiem tak. Rudy zaczął gwizdać i mi konia pobudził.
Nie, przejdź do stępa na chwilę, pojedziemy jeszcze raz, na spokojnie.
Tak.
Marta, musisz wyczakrować konia.
Łydka.
Nawet jak rusza, to przymknij te łydki. O, dobrze. Połączenie. I galopujesz do ręki, do ręki, do ręki, do ręki. Super, no. Znowu skracaj wodzę. Tak, skracaj, żeby nie zaczął lecieć z tobą.
Hej, hej, bąblu.
Teraz pomału, bo masz stacjonarkę, to trzeba precyzyjnie. To nie chodzi o szybkość teraz. Dobrze, tak. Spokojnie, planuj teraz szereg. Teraz tego Ogarnij. Siedź w siodełku, tak, kontakcik, niech on myśli trochę. Szybciej sobie zakręć na ten szereg.
Uwaga, szereg.
Trzymaj połączenie. Nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj. Dobrze, nie ruszaj, bo ona jak ruszy, to on się robi długi. Rów! Przejedzie pani tu?
Tak.
Uwaga, rób wodą.
A? Nisko rączki, nisko rączki, tak! Teraz znowu na siebie, bo masz dwie stacjonaty, to nie wpadaj jak w otwartym, wolniej!
Już idę po mojego, czekaj chwilę.
A wracaj! Dobrze! I na kółeczko. Nie, to, że masz wędzidło, to nie znaczy, że nie masz go prowadzić. O tak! Ale pogalopuj jeszcze chwilę, ustaw go troszkę. A, niech on się trochę ogarnie, na zad przejdzie. Poskładaj sobie go teraz do kupy. A, o tak. Jeszcze galopuj, żeby ładniej go zdjąć. No, teraz lepiej. Tu na tą stacjonatę już chciałaś szybko.
Ale pomógł mi.
No pomógł, gdzie wola nieba. Nie, on się, nie daj mu tak, że on ci rusza stamtąd. On na zawodach tak nie będzie ruszał.
Będzie jeszcze bardziej.
Nie. Na zawodach jest inaczej. Konie zawsze trochę patrzą i trzeba w łydkach jechać konia, a nie liczyć na to, że on będzie szedł. A, o, już się wychillował. Anglezuj ładnie, nie jak stara babcia. A, się przyzwyczaił. Nie, Marta?
Nie wiem.
Jak jest dużo ludzi, to ty co?
Jak jest dużo ludzi, to mi nie wychodzi.
O, tak.
Ale dobrze, że jest, bo ja muszę się tego uczyć.
No tak. Także jak on ci, Marta, ruszy, to nie zostawiaj go samego, tylko zamknij te łydeczki, złap kontakcik i on wtedy będzie miał oparcie w tobie. A jak ty myślisz, że on rusza tam 5 ful przed, a przed samą przeszkodą go nie ma. No bo wiesz, zazwyczaj mu nie pasuje, bo on zmienia kroki galopu, no i mu się robi
No bo tak jest.
I kręć sobie wężyki.
blisko, nie? Dlatego on ucieka.
No.
O bidulek, ale siłę ma.
A jak jutro mamy to jeździć? Idziemy jeszcze zlać Aaronowi nóżki po treningu, żeby je trochę schłodził, bo jest dzisiaj strasznie parnie. Parno? Parnie się mówi? Jak się mówi? Parno.
Parny, parno.
Nie, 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 nie. Nie wyżeraj mi jedzenia. Nie wolno, masz swoje. Dobra, stój. I teraz będzie chwila ochłody. Jezu, on ma tak kopytka do zrobienia, dzwoniłam do kowala i kowal powiedział, że dopiero najszybciej za tydzień będzie. No trudno.
To jest błoto. Składam wniosek do stajni, żeby nam zrobili normalną myjkę zamiast tego szlaufa.
No.
A miała być i co? Nie ma.
Nie ma.
Jeśli chodzi o mój trening, to na początku było do dupy strasznie, ale potem stwierdziłam, dobra, muszę się trochę ogarnąć, to szybciej skończymy, a ja już chcę jechać do domu, bo jestem strasznie zmęczona, bo chcę się spać. I jakoś tak zaczęłam myśleć wtedy bardziej. I sobie wyobraziłam, że jestem na zawodach i było już lepiej. Więc ostatecznie jestem częściowo zadowolona, ale uważam, że mogło być lepiej, więc ten trening tak oceniam na 6 na 10. To jest dobra ocena tego treningu? Też tak myślę. Bo ostatni trening to oceniam na takie 2. 2 na 10.
No, 3.
2,5 max. 2,5 na 10, a dzisiejszy trening 6 na 10. Więc jeżeli idziemy tą tendencją w górę, to na zawodach będzie 10 na 10. I po zawodach będzie znowu spadek i będzie już potem 0 na 10 i będzie tak rosło. Za każdym razem. Ale po tych zawodach chyba będzie chwila przerwy od startowania, bo nie ma żadnych zawodów w okolicy. I następne zawody będą pewnie jakoś za miesiąc.
Koniec sierpnia może.
No. I w międzyczasie pojedziemy jeszcze na kliniki skokowe, o ile się uda, do pana Adama Lidermana, o ile będzie miejsce. I tam będzie coś takiego, że będzie pierwszy dzień skoki, drugi dzień będzie ujeżdżenie i trzeci dzień cross. Więc może się uda jeszcze z Aronem jakiegoś crossika pojechać, takiego treningowego. Ale no zobaczymy, bo słyszałam, że tam na tych klinikach może być maksymalnie 12 osób i ogólnie jest bardzo ciężko o miejsca, więc nie wiem. No ale w każdym razie mój kryzys jeździecki się zakończył. Trwał on aż 2 dni. Więc jesteśmy na dobrej drodze. Chyba że na zawodach spadnę albo coś odwalę, to wtedy już mam kryzys jeździecki na zawsze będzie. I depresja i w ogóle. Czy mam zlać go całego, myślisz? Ja bym mu chociaż brzuszek tam przy siodle.
Pod popręgiem.
No. Chodź, ochłodzimy cię, Aronie. Ale nie takim strumieniem, o tak. Tutaj troszkę. A zobaczę jego plecki, bo jego w ogóle konie jakieś pokopały i miał tu taką szramkę, ale mu posmarowałam to maścią i jest git. Pukamy tutaj jeszcze, bo tam pot na pewno wleciał, tak? Biedny. Poharatały cię, biły cię. Tak? On jest biedny. Chcesz się napić?
Dobra. Druga strona. A w ogóle jutro jeszcze będzie odcinek, o ile mi się uda go nagrać, bo chciałabym nagrać odcinek, w którym widzowie z Instagrama decydują, co zabieram ze sobą na zawody. W sensie, co ja ubieram, co będzie miał ubrany Aaron. Więc jutro chciałabym to nagrać, ale zobaczymy, czy to wypali, bo będę nagrywać wszystko sama. Nie będę miała kamerzysty żadnego i może być ciężko. Ale no, mam nadzieję, że się uda. Dobra, Aaron. Git?
Git.
Chłodniej ci? Łyczka jeszcze? Nie. Dobra. Iron już idzie sobie na wyżerkę, będzie jadł sianko. A ja jadę do domu spać, bo spałam 3 godziny i umieram. Myślałam, że na koniu zasnę. Nie, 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 nie. Przestań. Aaron. Nie można tak robić. Proszę. Nazad. Odwrót. Wsteczny. Trzeba zamknąć. Dobra. To by było na tyle z dzisiejszego filmu. Jak Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w kolejnym filmie. Pa!